Nie chcę, żebyś skończył jak twój ojciec. Pracuję nad tym, żeby się stąd wyrwać. Za odejście ponosi się konsekwencje. Jestem Shane i kręci mnie spinning. Nowe auto, nowy zespół. Kto siedzi za kółkiem? Ja. Biorę udział w zawodach. Premierowy odcinek serialu Spinners. Dziś o dwudziestej. Oglądaj w Canal Plus Seriale lub w serwisie Canal Plus. Wrócił twój brat. Cały bałagan to jego dzieło. Zapłacisz za to. Wojna gangów trwa. Każdy ruch to zdrada. Każda zdrada to nowe ofiary. Premierowy odcinek trzeciego sezonu serialu Gangi Londynu. Jutro o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
No znowu mamy problem, panie Zasada.
Na przypadek to wszystko nie wygląda.
Nieszczęścia chodzą parami.
Ale wszystkie dotyczą jednej pary, pana i Zasady.
W branży działam już od dwudziestu pięciu lat.
Boża wola to teraz mój teren!
Coś mi się zdaje, panie Wieczny, że znowu będziemy musieli razem podziałać.
Premierowy odcinek drugiego sezonu serialu Minuta Ciszy. W piątek o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
Wypożyczalnia Curly's najlepsza w Pensylwanii, mówi Curly. Przesyłka do Tallahassee. Dokąd jedziecie? Tallahassee. Prowadzą to auto za was. To źle? Źle, jeśli znajdą towar. Kto mówi? Ktoś, kto chce milion dolarów. Szukacie dwóch dziwaków.
Premiera Canal Plus. Żegnajcie laleczki. W sobotę dwudziestego siódmego września o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus. Przegląd polskich filmów wyprodukowanych z udziałem Canal Plus. Na trzydziestolecie Canal Plus w Polsce.
To niech każdy z nas się zapyta, po co tu przyszliśmy? Jesteśmy po to, żeby sobie coś przypomnieć, coś ważnego. Przypomnieć i pamiętać o tym.
I w takich chwilach, jak dzisiejszy dzień, czuję, że jesteśmy jednością.
Wychowanek poprawczaka podszywający się pod księdza w nominowanym do Oscara Bożym Ciele. Gwiazda fitnessu w złotej klatce instagramowych lajków.
Lis i mysz, dawni wrogowie, na wspólnej drodze w zaświatach. Obcość w swojskim krajobrazie polskiego osiedla. Nagrodzony w Wenecji Chleb i sól. trzydzieści lat Canal Plus z polskim kinem. W piątkowe wieczory w Canal Plus Premium. Wszystkie filmy, seriale, koncerty i dokumenty są również dostępne w serwisie streamingowym Canal Plus.
Marta.
Uciekła.
Nie, no.
Zaraz, zaraz wrócę.
Idź tam, gdzie... Super.
Teraz ja, ty możesz jeszcze odpocząć.
Cieszymy się. Czuj się w tym kadrze jak u siebie w domu. Nie musisz odchodzić, gdzie jest prognoza pogody.
Ale właśnie, tak jest.
Rafał, jakie są te pierwsze podstawowe informacje? No bo wiemy o tym, że e, sieć zamierza sprzedać osiemset, osiemset sklepów w Polsce. Czy wiadomo dlaczego? Co takiego się wydarzyło?
No, nie, przepraszam bardzo, to takie lekkie problemy chyba z łącznością teraz nastąpiły moje z reżyserką, no i też w drugą stronę.
Panie Krzysztofie, matematyka. Czego jest więcej? Cyfr czy liczb?
Cyfr.
Nie, cyfr, choćby arabskich, jest dziesięć, a liczb ile tylko pomyślimy.
To kolejny już przypadek odnalezienia drona na Lubelszczyźnie po naruszeniu polskiej przestrzeni powietrznej podczas ataku Rosji na Ukrainę w ubiegłym tygodniu. Wczoraj szef sztabu generalnego generał Wiesław Kukuła poinformował, że przed tygodniem odnotowano dwadzieścia jeden przekroczeń polskiej przestrzeni powietrznej i jeszcze nie wszystkie drony i szczątki odnaleziono.
Postem zastraszyć, a wykluczyć kliknięciem.
Podlega ono karze, w tym wypadku karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do nawet ośmiu lat. Udowodnienie nękania niestety w praktyce nie jest łatwe. Każdą sprawę należy oceniać indywidualnie.
Za chwilkę jeszcze pan premier został tam zatrzymany przy, y, przez państwa. Co tam?
Represent our union. Our politicians don't give a damn about our union. The Conservatives, the Conservative Party.
Drodzy Państwo, dziękujemy za dziś. Patrycja, dziękujemy. Łukaszu, dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy.
Kasiu, dziękujemy. Państwu też dziękujemy. Zapraszamy w imieniu Marzeny i Łukasza jutro na siódmą trzydzieści.
Marzeny i Łukasza.
A na koniec, drodzy Państwo, co ja miałem powiedzieć?
No, to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze się będzie działo.
A ja myślałem, że to już ten, że zapowiadamy Damian.
Nie, nie, nie będzie się działo.
Nie, to jeszcze dobra, dobra, dobra.
Jeszcze w programie będzie się działo, kochani.
Łe.
Tu się dużo dzieje. Co dalej?
W pytaniu na śniadanie.
O znalezisku poinformowała za pośrednictwem mediów społecznościowych zamojska policja. W jej wpisie czytamy: dziś o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt dziewięć Komenda Miejska Policji w Zamościu otrzymała zgłoszenie o ujawnieniu obiektu w terenie leśnym w miejscowości Stanisławka, gmina Sitno. Zabezpieczyliśmy teren i powiadomiliśmy odpowiednie służby oraz prokuraturę okręgową w Lublinie. I proszę Państwa, na tym kończymy to wydanie serwisu informacyjnego. Kolejne informacje już za chwilę.